Siemano, witamy was w drugiej części naszego survival... Ale lagi. Survivalu.
<laughs>
I dzisiaj znowu tylko z Dorotką. Oje, ty, strzały mam.
Może Miki później w- ode mnie masz. Może Miki później wbije.
No, Miki może wbije, może nie, nie wiem. Patrzcie, obsydian nam się uratował, cud.
Witam, pozdrawiam wszystkich.
Trzeba coś zjeść. No i dobra, no i dzisiaj lecimy z naszą drugą częścią survivalu.
Czekaj, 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 czekaj.
Masz to.
Trzeba pozdrowić, trzeba pozdrowić naszego wiernego fana, który pisze zawsze komentarz.
A nazywa się...
Zawsze.
Ty, jak on się nazywał?
Jest.
Buldoczek, Buldoczek, bul, Buldoczek bodajże.
No.
No, jak przekręciliśmy nazwę, to sorry, ale nasza pamięć zawodzi.
On jest tak. No.
Dorocie,
Takiego pieska masz na awatarze. Gdzie ty polazłeś?
Dorocie, odno drewno zbieram od nowa. Wyjazd. Straciłem swoje wiadro przez ciebie i mój crafting.
O ty.
Odsuń się. Zostaw mnie, poczwaro.
Czekaj, bo mam półtorej serduszka.
A masz! Ej, kryta nie trafiłem. A? Strzały nam się skończyły. Ła!
Witam.
Ale są...
Te, tepnij mnie.
Ło, czekaj, o, mam twoje spodnie.
Tepnij mnie!
No czekaj, bo sam spadłem na dół.
W dzisiejszym odcinku szukamy lokacji na w końcu w jednym miejscu domek.
No to idziemy, czekaj. Tepnę cię, idziemy.
No to mnie tepnij!
No czekaj, na górę tylko wlezę, bo ty nie wleziesz się, jeszcze zabijesz osiem razy po drodze.
Ziup do wody.
Ogólnie to miałby taki czysty survival, ale że z Dorotką się nie da, no to trzeba używać komend. Idziemy. Chodź.
Gdzie ty mnie tepnąłeś?
Do siebie, tu jestem.
No dawaj moje złote gacie.
Masz.
To jedyne, co mam drogocennego.
Mam łopatę, to bym śnieżkami w ciebie porzucał. Nie mam. To idziemy.
Węgiel.
Ale lagi. Jezu święty.
Ty masz szlagi.
Dorocia, jak trafisz do tej wody,
Ja nie trafię.
to ci coś kupuję.
Czekaj, nagrywaj to.
Czekaj, F jeden. Dawaj.
A już tych długów masz mnóstwo. Iu.
Ło, a mi kamera uciekła, patrzcie, trafiła.
Jestem.
Też skaczę.
Kupujesz mi coś.
Jak, jakbyś tak teraz postawiła blok.
Pandzi! <laughs> To by było piękne.
Dobra, czekajcie, trzeba drewno zebrać. Łukiem.
Ciemno się chyba już robi.
No bez jaj.
No tak jakby. Trzeba oczyścić teren.
Kilof nam się kończy. Ej, nie...
Tobie się kończy, ja nie mam w ogóle.
A, trzeba chatę w końcu postawić i pójść.
No. Trzeba oczyścić teren, bo tu jest dobre stanowisko. Na tej wyspie, gdzie byliśmy, to było dobre, bo tam e, by, było dużo zwierząt i w ogóle surowców.
Ale że my stwierdziliśmy... Czemu, czemu mi drewno cofa? Jezu, głupi internet.
Twój, bo mój przepięknie działa.
Ja wiem, że mój to gówno.
A mamy ten sam. <laughs>
No właśnie. Ej, no właśnie. Ale, ale ty we Wrocławiu...
Nie obrażaj mojego internetu.
Ty, gdzie ten niesamowity okaz natury, co zbiera drzewo? Widzi ją ktoś?
<laughs> Nie. Widzisz mnie? Czekaj, gdzie ty jesteś?
Tu gdzie byłem. A tam jest, o, patrzcie. Ten niesamowity okaz.
<laughs> Widzisz mnie? Widzisz mnie?
<laughs> Ale to pięknie wyszło. Zobaczysz sobie na odcinku, co wyszło.
<laughs> Jeszcze zeza mi zrób w montażu.
No, no, aż taki nie będę. Dobra, idę za tobą.
W ogóle taki nie jesteś.
Czyli trzeba psa znaleźć.
Kura! Ty, zombiaka słyszę.
Jedzenie. Ja, ma ja mam dźwięki w Minecrafcie wyłączone.
Zombiaka słyszę. A ja mam włączone.
Ła!
Odsuń się!
Owca. Mamy łóżka? Mamy dwa. Ej, to może...
Ty masz jedno.
Ja mam dwa, możemy iść spać.
To co ty, oszukisto, mi mówiłeś, że ten, że ci się spaliło?
Masz. No bo ty mi rzuciłaś jedno.
No bo ty zacząłeś płakać, że nie masz.
Zombiak na plecach, z obsydianu dziada.
Ja śpię, do widzenia.
Ła! Ty, bije!
Śpi!
Jezu, bije mnie! Ła!
Idź spać.
Au! Czekaj, kością go huknę. Ale odrzut ma. Ej, ja zginę! Mam trzy serca!
Dlatego ja poszłam spać, zanim mnie zaatakował.
Zakładam mu strefę, czekaj. Umarł.
A ja śpię już pod gołym niebem. Szybciej, bo słyszę kolejnego.
Trzeba stąd spieprzać.
I szkieleta słyszę, który strzela w nas.
Dobra, wyjazd. Ła! A! Zabije nas!
<laughs> Maj na łóżko.
Zostaw mi moje, ja swoje zabiorę. Ej, pomocy! Help me!
Podskakujesz mi, gościu?
Z kości w niego. Gdzie on jest? Ła! Jak mi plecy zło robił.
Mam.
Co masz?
Strzałę i kość.
Ty pa, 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 pa.
Ej, zombiaka słyszę.
Nie przejmuj się nim.
Coś wyrzuciłam. Nie wiem co.
Ej, kogo jeszcze pozdrawiamy w tym odcinku? Dawaj. Ła, pająk!
E, Majuśkę, bo ten filmik, na której ją pozdrawiam, chyba usunęliśmy.
Jaką Maję?
Na C Z.
To jest jakaś Maja?
No tą, którą bardzo lubisz.
Ja jakąś Maję lubię?
<laughs>
Ty weź, bo jeszcze Kasia to poogląda i co to za Maja, jak ja sam nie wiem.
A! Z podstawówki ode mnie.
A ta! Chodzi o Tom Tom.
O tą, tą.
A. Trzeba było tak od razu.
Czekaj, bo ja piję pająka i mnie sk-, szkielet od tyłu trafia. Gdzie on jest?
A ja, a ja szukam miejsca na chatę.
A ja się tu ze wszystkimi klepię, bo, e, zbieram kości na psa. A zostały mi dwa serduszka.
To się schowaj, oj. No sorry, ja cię tam nie tepnę.
Tepnij mnie!
Jak ja nie wiem, gdzie ty byłaś.
Jesteś gdzieś w pobliżu.
No właśnie.
Jesteś gdzieś w pobliżu.
Czekaj, wracam tam.
Wracaj.
Idę wyjaśnić te dziady, będę ich kością nawalał.
Ale najpierw mnie tepnij.
Jak znajdę to miejsce.
Na pewno znajdzie, bo to było gdzieś koło ciebie.
To nie wiem, ja już byłem w cholerę daleko. O, tu są strzały.
To tam pewnie byłam.
O, jest.
Jak widzisz moje rzeczy, to jest.
Masz. Idziemy szukać miejsca na chatę w tamtą stronę.
Złote gacie, złoty złon.
Głupi kaszel.
Głupiś ty.
Oj, głupiś ty.
Śląski.
Ślązaku jeden.
Ja po rosyjsku lepiej gadam.
Ja nie pani Maja.
Ja za to pani Maja, moja koleżanka Ania jest na rosyjskim liceum.
Ty po, rys- ty po rosyjsku pani Majasz, ale gówno dajasz.
I kumam więcej od niej. <laughs> Tak. Ile owiec?
Owca.
Trzy owce.
Czekaj, ktoś mi snapa wysłał.
Włącz dźwięk.
Po co?
Żebyś słyszał, jak ja nawalam.
Wolę nie, bo będzie na odcinku dźwięk słychać.
No i dobrze.
Dobra, ja tu po drzewach skaczę, niczym tar tar tarzan.
Tarzan?
No.
Ja słyszałam tylko o Tarzanie.
A jestem Tarzan.
Tarzasz się zamiast ten skakać.
A, nie dogonisz. O, śnieg znowu. Co jest? Mamy pecha do tego śniegu.
A gdzie ty jesteś? Bo ja kopię dalej drewno.
To kop, ja cię tepnę, jak znajdę fajne miejsce na domek.
A to mieliśmy wspólnie nagrywać.
No to później, no to jak znajdę miejsce na chatę, to będę cię nagrywał twoje wpadki.
Na ten. Mam drzewko do posadzenia.
A ja tu psów szukam, bo jestem w lesie, gdzie są psy zazwyczaj.
Mówiłeś, że szukasz miejsca na domek.
A ja wszystkiego szukam. I cyk. A, nie trafiłem jajkiem w kurczaka.
No i mówię, że to moja wina, że nic nie mamy. Tak to jest. On wszystko robi, zamiast się zająć ważnymi rzeczami, a potem zwala na mnie.
Eee, kto mnie do lawy wczoraj wrzucił? Lampuciaro jedna.
Ja, bo nic nie robiłeś.
Lis polarny. Dawaj jagody, ja chcę jagody. Gdzie są jagody?
Tepnij mnie!
Proszę. Tam jest lisek. Tam, o.
Lis.
Tam.
Lis.
Położył się, skubany.
Lisek.
I kolejny ocean, no bez jaj.
Zaatakuj mnie, bo ja chcę mieć coś do odcinka.
<laughs> Gdzie ty jesteś? Ej, widzi?
Witam.
Gdzie?
On nie atakuje, ale nudny lis.
A, tam jesteś. Zabij go.
Chodź tu.
Ła, ała! <laughs> Strzała dostał.
Dostał kilka. Gdzie on jest?
Czekaj, nie wiem.
Polazł gdzieś. Daj mi miecz.
Trzy psy!
Gdzie?
Czekaj, już cię tepam.
O, z lisa <laughs> znalazłem.
Więcej psów. Mamy cztery kości.
A to pewnie stado.
Mamy cztery kości.
A ja mam jedno. Ja mam jedno.
Jak się uda, że któryś pies będzie na jedną kość, to będziemy mieli ich więcej.
Już mam jednego.
To za dziad. Ja też chcę. Ty, ty, ty.
Ale czemu on biega za tobą?
O!
Albo może cię wcześniej uderzyłam.
Ła! Ej, zabierz go, on mnie zagryzie!
<laughs> Siedź!
Ła.
Tylko nie bij mnie!
Dobra.
Czekaj, a teraz się uspokoi?
Czekaj, mam jeszcze jedną kość. Może jeszcze jednego psa się uda.
Nie uspokoił się!
Gdzie on jest?
Czekaj, bo twój mnie bije!
Jak mój cię bije?
No mój, twój biega za mną.
A bo my się biliśmy.
No.
Uspokój się. Ja chcę jeszcze jednego.
Daj mi, daj mi kość.
Mam jedną, idę pro...
Twój dalej na mnie warczy!
<laughs> Czekaj, goni cię. Siadaj, mendo. One nie odpuszczą, dopóki nie zginiemy.
Dawaj do skrzynki weźmiemy ten.
Czekaj, ja chcę jeszcze jednego. Gdzie one są?
O, jest, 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 chodź tu. Musisz być na złoty strzał. Ty będziesz na złoty strzał, ja to wiem.
Chodź.
I gówno. Gdzie ten kundel?
Psa swojego zostawiłeś.
Idę właśnie po niego. Ty, Burek, uspokoiłeś się?
A, twu-, a mój cię dalej nie goni?
Nie wiem. O!
Nie, mój... Ja, mu, ja swojemu dałam mięso i cię nie goni.
Mój pies jest żółty.
Jak ty to zrobiłeś?
Barwnikiem. Ty, stój! Nie wiem.
Hał, hał.
Ty, bo mój chyba biegnie do ciebie.
No tak mi się wydaje.
Ej, a ja mu już dałem mięso.
Spieprzam. Spieprzam.
Siadaj, Burek! Spokój. Burek, spokój.
Ale to na siedząco musisz mu dać mięso.
Nie mogę, bo wstaję wtedy. Burek, spokój.
Ja mu dałam. Ja swojemu dałam na siedząco.
Burek, bo cię huknę.
Ja cię huknę.
Zostaw ją! Zostaw! Nie! Burek, ty debilu!
<laughs> Siad. Masz.
Nie! Burek!
Kurde!
Ej, gryzą się. Burek, siadaj.
Uspokój swojego!
Staram się, ale twój go gryzie.
Siad! Nie gryź.
Zagryzł mojego.
Zły psek. Teraz ja cię zabiję.
Zły pies. Zły pies. Wyjdź. Bijemy Burka. Wow, ej!
Burka V dwa.
O, o, ej, pomocy! A! Jezu, ile on ma życia.
Może na siedząco będzie.
O! No i mieliśmy psy.
<laughs> Nie mogłam tak od razu. <laughs>
No i tak się właśnie kończy nasze mienie psów, dzieci. Nie, nie róbcie tego w domu.
E, co się stanie, jak zjem muchomora?
Zatrujesz się.
A mam jedno serduszko. Czy to jest ryzyk fizyk?
<laughs> Masz jedno serduszko?
No bo mnie twój pies zaatakował, durny.
Ej, tu jest jeden...
Ja wiedziałam, że psom ufać nie można.
Tu jest burek, ale nie mamy kości.
Zamknij go, żeby nam nie uciekł.
No i ciekawe, co ja z nim zrobię.
O, widzę. A, uciekam! Bo zwalnęłam jednego.
Aha.
<laughs> Tepnij mnie.
Idę po twoje rzeczy, o ile ten wilk mnie nie zje.
<laughs>
Eee, o, tu jest wilk jeden. Gdzie ty zginęłaś?
Hen, hen daleko.
A, tu jesteś. Masz.
Ja w przepaść spadłam.
Nie, tu są twoje rzeczy, leżą.
Ale ja w przepaść spadłam.
U mnie stoisz i, i te psy cię dalej próbują zjeść.
To czemu ja widzę świat czarny? Tepnij mnie. O, jestem w końcu.
<laughs>
Co się stało?
Wywaliło cię z serwera.
Tepnij mnie! <laughs>
No jesteś koło mnie.
Serio?
No. Tu są twoje rzeczy.
Gdzie?
Tu, pod drzewem? Tu? E, e, tu, ej, tu. Czemu? Co jest?
Co tu się odwala?
Moi drodzy, Doroci wywaliło system.
No?
Żyjesz? A ja, ja cię spróbuję zabić, czekaj.
Żyję.
Czemu ty rozwalasz wszystko przed sobą?
Bo chcę do rzeczy. Kurde, co, co tu się stało?
Ty u mnie w miejscu stałaś. Dobra, idę szukać. O Jezu, znowu noc. Idziemy spać. Ja już leżę pod drzewkiem.
W końcu. Gdzie? Beze mnie tak? To ja sobie na drzewku dam. Łóżka nie mam!
A ja, ja mam jedno.
Ale moje gdzieś leży. Chodź, pomóż mi.
O, po.
A, dobra, znalazłam.
No to szybko. No.
Wziąć go nie mogę.
Ja już leżę.
Dobra, wziąłem. Ja sobie na, na krzaku śpię.
Ach. Śpi, byleby nas nic nie zjadło.
Śpi!
Dobra, ja idę dalej szukać miejsca na chatę.
Ja idę z tobą.
To chodź.
Gdzie żeś polazł? Ja na Tarzana idę.
Tu jestem. Jezu, ta po drzewach będzie skakać.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą, ciołku. O, tu.
Kto tu jest ciołkiem?
Dostała listwę. Chodź, idziemy tam.
Gdzie?
Tu, tam, za tą górę. Tu jestem.
Nie mogę iść tak od razu.
Spadłem w przepaść.
A ja z tobą.
Jezu, ale... O.
Idziemy tam, gdzie nie ma śniegu.
No właśnie, próbuję znaleźć takie miejsce.
Bo tak jakby już żarcia nie mam i by mi się przydało.
Jak my nawet craftingu nie mamy.
Ciekawe dlaczego.
Bo ktoś mnie w lawę wpieprzył.
No całe życie mi będziesz wypominać.
Jezu, przepaść.
<laughs>
Wiedziałem, że i tak z niej spadnę. Borówka! Mam dla ciebie jedzenie.
Zginąłeś?
Nie.
Zginąłeś?
Mam dla ciebie jedzenie.
To daj.
Masz. Masz. Jedz. Rzuciłem ci, ale nie wiem, gdzie jest. Nie! To musisz je jeść i patrzeć w niebo, bo inaczej ją będziesz sadzić.
Zjadłam, co ty chcesz?
To dobrze.
Została mi jedna.
Już!
No.
To cicho, muszę więcej znaleźć.
Tak jakby. Mati!
Co?
A ty wiesz, że teraz y, na przykład tworzymy wspomnienia, które będziemy kiedyś wspominać?
Czy ciebie znowu bierze na rozkminy?
Tak.
Ej.
Ja jestem znana z rozkmin. Zgubiłam cię.
Ludzie, jest ktoś chętny tworzyć wspomnienia z Dorotką, które będzie wspominać?
Bo to są wspomnienia.
Ja szukam jakiegoś terenu bez śniegu.
O, wilczki kolejne znalazłam.
To zdobądź kości.
A ja zgubiłam ciebie.
Ja dotarłem do lodowego biomu.
Ja idę tam, gdzie są takie góry lodowe.
No ja właśnie przy tych górach jestem.
To ja jestem blisko ciebie.
Bloki śniegu.
A powiedz mi, czemu nie można jeść sadzonek?
Nie wiem, to mnie denerwuje. Jezu. No to fajnie. Z, z deszczu pod rynnę. O, niedźwiedź polarny.
A jak uderzę go, to coś się stanie?
Ale też sprawdzić?
No.
To tepnąć cię?
No.
A to mały jest. A gdzie jest stara? Ty chyba spadła i się...
To stara nas atak zaatakuje, jak z, e, uderzymy chyba małego.
Nie wiem. Stara spadła w przepaść. Masz tu. O.
O, ciemność widziałam.
Tu. <coughs>
O, jaki on szybki!
A tam jest stara.
Ty, warknął na ciebie.
Dawaj, bij go. Bijmy lepetę. Jezu! Co mu jest?
On nie atakuje, on ucieka.
A stary? Chcesz się pobić ze starym?
No, nie dawaj na game moda.
Nie, tutaj jest stary.
A bo on pewnie ten, jak widzi, że my atakujemy młodego, to on warczy na nas.
Ty! No, na łapach staje. Kurde, akrobata jeden. Jezu, młody tu wleciał.
<laughs> No bo ja go uderzyłam.
O, pa, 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 pa.
Siema.
Jak tam zejdziesz, to będzie po tobie.
Pewny jesteś?
To sprawdź.
Kurde! Nie, Mati! Tepnij mnie.
Coś ty zrobiła.
Co ty zrobiłeś?
Ja cię, ja cię tylko w przepaść wypchałem.
Tepnij mnie teraz. No właśnie.
Już cię tepam.
Z niedźwiedziem polarnym. To tak jakbym cię w prawdziwym życiu tak wepchnęła.
Dobra, już cię tepam. Siema.
O, masz kolejne wepchnięcie do lawy.
<laughs> I co z twoimi rzeczami, ty mi powiedz? Ty, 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 ty.
Nie, już nie atakuje chyba.
Atakuje, atakuje, staje na łapy.
Kurde.
<laughs> Uciekaj, zabuduj się!
Nie wiem jak!
O, no, <laughs> ja go tam wepchałem, no super. Ej, ale, o, ty, ryby z niego wypadły.
Z niego?
No.
<laughs> Się zaczęłam drewnem budować.
Dobra, trzeba wyjść na górę.
Daj mi żarcie. Widzę, że masz.
Masz jedno.
Przygoda życia.
A tędy. No. Nara. Portal! Tam będą ciekawe rzeczy.
A to tam, gdzie my się nie rozpiliśmy przypadkiem?
Nie. Tam nie było śniegu, tam była pustynia.
Nie, tam była śniegopustynia.
Złota siekiera, fireball, złote jabłuszko, złote buty, złoty, dwa złote kilofy i dziewięć żelaznych bryłek. Czy ty próbujesz rozwalić obsydian ręką?
Mhm.
To ci pomogę.
<laughs> Jest głupi i głupszy.
Wiesz, że my tego do jutra nie zrobimy.
Ja kiedyś rozwaliłam w jeden dzień.
Ej, dobra, ja idę dalej szukać. Zabiorę tylko skrzynkę.
A mam rację, jeżeli będę kopać ręką, to nic z tego nie wypadnie, co nie?
Tak. Ja się zastanawiam, po co to robisz.
Bo chcę sprawdzić, ile to będę kopać. Jestem coraz bliżej. Bo to płaczący obsydian. Najładniejszy obsydian, jaki widziałem. Ile my już nagrywamy?
Spra- nie wiem. dwadzieścia cztery minuty.
No to tak powoli już się zbliżamy do końca.
No tak. Powolutku. Ej, bo Mikołaj się obudził.
Super, jak my zaraz kończymy. Ja bym jeszcze na tym odcinku chciała znaleźć miejsce ten do spania.
No to ja cały czas szukam, ale wiesz.
Dobra, pierdzielę to. Idziemy dalej. Może byśmy poszli w innym kierunku?
Nie, ja znajdę kawałek bez...
Lodu.
Jak tu kurwa sam śnieg. Jezu, co ty cepie chcesz? On zaraz wbije.
Mhm, na pożegnanie.
Jak on nawet I P serwera nie ma. O dziewiętnastej trzydzieści to my już dawno po nagrywce będziemy.
<laughs> To tym bardziej. Mhm. To znaczy pięć minut po nagrywce.
Ło, ty czekaj, świat mi się nie ładuje.
Znalazłeś bez lodu?
Nie.
Nie. Dynię znalazłeś. A dynię można żreć tak na sucho?
Nie. Czekaj, czy ty idziesz za mną?
Czemu? Tak.
Aha.
A co mam robić? A jak się zdobywa pestki w dyni?
Ty mnie pytasz?
No.
Ja tyle wiem, co ty.
No na pewno nie.
No trochę więcej, ale takich rzeczy nigdy mi to się nie przydawało w życiu. Wioska!
Gdzie żeś znalazł? To idziemy tam spać.
Iglo! Skrzynka, węgiel, nasiona buraka, łóżka. Jezu, cywilizacja.
To tu mieszkajmy. O, królik. Króliczki.
To tutaj przejmijmy, koń.
Co?
Przejmijmy tutaj. Na przykład ja sobie osadnikowi zniszczę łóżko i postawię swoje.
Dobra. Wow, na, mamy nawet ten, yy, wędzarkę.
Ja mam przy koniu.
Dobra, idę do ciebie i kończymy odcinek w tej pięknej wiosce. Osiem. Trzeba tu schody wybudować.
Nie wiem, czy się przenieść do y, ten, do domku, czy w iglo mieszkać.
Dawaj wiglo na hardcora.
Nie, idę do domku, bo tam cieplej będzie. Powiedz mi, czy y, jak... Dobra, nieważne. Nie było tematu. Koń się buguje.
Dobra, już pa, schodki zrobiłem. Dobra, mieszkaj tu.
A ty tu nie mieszkasz?
Nie.
Gdzie ty mieszkasz? Ty tu mieszkasz.
Ja tu mieszkam.
Będziemy koło siebie.
No. Postawiłem klocek drewna, ależ to. Dobra. Chodź tu, przed twoim domem kończymy.
Już.
Dobra. <clears throat> Tu jestem, Jezu.
Moim? Gdzie?
Tu, przed tobą. Tu. O. Dobra, to my chcieliśmy wam bardzo podziękować za oglądanie i w ten oto sposób skończyliśmy drugą część z przygód Survivalu do... O, golem. Survivalu Dorotki. Gdzieś może jutro, może w środę wpadnie trzecia część, także oczekujcie.
Zapraszajcie znajomych, bo bardzo YouTube nam obniża zasięgi.
No i bardzo miłe będzie rozpromowanie naszego kanału i dobicie tych stu, stu subskrypcji.
Dobicie. Ja się z pięćdziesięciu będę cieszyć.
Ła, nie bij mnie. No i dobra.
Ja z pięćdziesięciu się będę cieszyć.
Dziękujemy za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, suba, jeśli jeszcze tego nie robisz. Czemu ja z drewnem jestem? Daj mi miecz. Czekaj. Nie, o, tu, o. Także... Nara!
No.